Wyższa Szkoła Logistyki w Poznaniu oraz L-Systems prezentują w w w kropka laboratoria w s l kropka com kropka p l. Logowanie do systemu.
Witam Państwa. Chciałbym pokazać Państwu, jak poruszać się po programie Epicor iScala, który jest dostępny dla Państwa dzięki wirtualnym laboratoriom.
Logujemy się do systemu z użyciem przeglądarki Internet Explorer w wersji siedem lub wyższej, gdyż obsługuje ona dodatki typu ActiveX. Jak to zrobić? Po uruchomieniu programu w pasku adresu wpisujemy adres strony projektu w w w kropka laboratoria kropka w s l kropka com kropka p l. Po jej załadowaniu się z menu po lewej stronie wybieramy dostęp do platformy Wirtualnych Laboratoriów Logistyczno-Spedycyjnych i Magazynowych zgodnie z przypisanym naszej szkole numerem. Gdy pojawi się ekran z żądaniem potwierdzenia certyfikatu, wybieramy opcję Kontynuowanie przeglądania witryny. U góry nowo otwartego okna może pojawić się pasek z informacją o próbie uruchomienia dodatku pulpitu zdalnego. W takiej sytuacji należy najechać na niego kursorem i kliknięciem prawym przyciskiem myszy otworzyć menu opcji, z których wybieramy komendę Uruchom dodatek, po czym zatwierdzamy ją ponownie, klikając w nowym oknie na przycisk Uruchom. Teraz w polu Username wpisujemy swój login i hasło przydzielone przez administratora platformy. Login składa się z numeru szkoły, litery N oznaczającej nauczyciela lub U oznaczającej ucznia i odpowiedniego numeru dostępu do przyporządkowanej nam wirtualnej firmy oddzielonych podkreślnikiem. Operację zatwierdzamy, klikając na przycisk Sign In. Po udanym logowaniu powinniśmy uzyskać dostęp do panelu sterowania. Uczniowie znajdują w nim ikonę WinDS T R cztery, która uruchamia system Epicor iScala oraz ikonę Materiały edukacyjne, która uruchamia dostęp do pomocy dydaktycznych na dysku zdalnym. Nauczyciele w swoim panelu znajdują również dodatkową ikonę Restore D B, która pozwala na wyczyszczenie bazy danych wirtualnego przedsiębiorstwa po zajęciach. Zobaczmy, jak wygląda uruchomienie każdej z ikon. Najpierw wybieramy przycisk umożliwiający dostęp do ćwiczeń w Epicor iScala. Zezwalamy na połączenie z systemem, klikając Podłącz.
Następnie wpisujemy nasze dotychczasowe hasło oraz login, który składa się z liter W L łamanych na numer, którego użyliśmy podczas pierwszego etapu logowania, to znaczy z numeru szkoły, litery N oznaczającej nauczyciela lub U w przypadku ucznia i odpowiedniego numeru dostępu do przyporządkowanej nam wirtualnej firmy oddzielonych podkreślnikiem. Dane zatwierdzamy wybierając OK w oknie logowania i klikając tak w kolejnym oknie. Na ekranie pojawi się komunikat o łączeniu z serwerem zewnętrznym. Kiedy połączenie zostanie nawiązane, musimy zalogować się bezpośrednio w systemie Epicor iScala, wpisując login składający się z litery N w przypadku nauczyciela i U w przypadku ucznia oraz numeru naszej wirtualnej firmy oddzielonych podkreślnikiem. Na tym etapie nie wpisujemy już hasła. Po kliknięciu OK w oknie logowania pozostaje już tylko wybór odpowiedniego laboratorium oraz roku rachunkowego, który ma szczególne znaczenie przy stosowaniu przez system odpowiedniej stawki V A T. Czas zacząć pracę z systemem. Interfejs Epicor iScala jest bardzo prosty w obsłudze. Dla uczniów może wydawać się mało atrakcyjny graficznie, ale należy pamiętać, że system ten jest identyczny jak oprogramowanie wykorzystywane na co dzień w firmach. W zależności od treści ćwiczenia wybieramy odpowiednią funkcję systemu z menu po lewej stronie. W oknie po prawej stronie wprowadzamy zgodnie z treścią poleceń odpowiednie dane wejściowe. Czynności potwierdzamy Enterem lub przyciskiem OK. Wylogowujemy się używając klawisza Escape albo krzyżyka do zamykania okna przeglądarki. Ikona Restore D B pozwala na odzyskiwanie wejściowych baz danych. Podobnie jak podczas pierwszego logowania do Epicor iScala należy potwierdzić połączenie, klikając Podłącz. W nowym oknie otworzy się menu użytkownika, w którym musimy wpisać numer szkoły, zaznaczyć bazę danych, którą chcemy odzyskać i salę komputerową, która z tej bazy korzysta. Po ustawieniu parametrów klikamy Odzyskaj, by przywrócić bazę danych. Dzięki temu uczniowie mogą od nowa rozwiązywać te same zadania. Jest to przydatne, gdy zajęcia w wirtualnych laboratoriach ma więcej niż jedna klasa. Dane zapisane w systemie przez poprzednią klasę zostają w ten sposób wykasowane, a efekty ich pracy są utrwalone na dysku w postaci wydruków w formacie P D F.
Kolejna ikona pozwala na dostęp do materiałów edukacyjnych. Po kliknięciu w materiały edukacyjne standardowo potwierdzamy chęć połączenia przyciskiem Podłącz. W nowym oknie pojawi się podgląd folderu na dysku zdalnym, w którym znajdują się podręczniki w formacie P D F oraz instrukcje podstawowe i rozszerzone do ćwiczeń. Instrukcje rozszerzone są szczególnie przydatne w początkowym okresie pracy w Epicor iScala. Krok po kroku przeprowadzają ucznia przez każde zadanie, opisują komendy i na zrzutach ekranu pokazują, gdzie szukać poszczególnych funkcji systemu. Po kilku lekcjach, kiedy uczniowie oswoili już się z działaniem systemu, do rozwiązania ćwiczeń wystarcza instrukcja podstawowa, która zawiera same polecenia. Instrukcje nie tylko odciążają nauczyciela, ale przede wszystkim umożliwiają uczniom pracę we własnym tempie. Epicor iScala zawiera również ankietę, dzięki której nauczyciel może śledzić na bieżąco wrażenia uczniów z korzystania z wirtualnych laboratoriów. Gdyby podczas pracy pojawiły się problemy z systemem, w każdej chwili można skorzystać z pomocy technicznej, dostępnej telefonicznie lub przez stronę internetową projektu w w w kropka laboratoria kropka w s l kropka com kropka p l. Przy korzystaniu z pomocy technicznej wykorzystujemy ten sam login, co przy logowaniu do systemu Epicor iScala, czyli W L łamane na numer szkoły, literę N oznaczającą nauczyciela oraz numer naszej wirtualnej firmy oddzielone podkreślnikiem. W oknie przeglądarki otworzy się panel pomocy technicznej. W menu po lewej stronie wybieramy Dodaj zgłoszenie i wypełniamy formularz, w którym trzeba podać numer telefonu oraz adres e-mail, wybrać z listy rodzaj problemu i dokładnie go opisać. Po wprowadzeniu wszystkich niezbędnych informacji klikamy przycisk OK. Po otrzymaniu zgłoszenia pracownik call center oddzwoni do nas i wytłumaczy, w jaki sposób samodzielnie rozwiązać problem, albo za pomocą zdalnego pulpitu przejmie kontrolę nad komputerem i sam wprowadzi odpowiednie modyfikacje. Po zalogowaniu do panelu pomocy technicznej na stronie internetowej projektu w każdej chwili możemy sprawdzić, czy zgłoszony przez nas problem został rozwiązany i w jaki sposób, albo pobrać pliki przydatne w czasie pracy w wirtualnych laboratoriach.
Praca w wirtualnych laboratoriach logistyczno-spedycyjnych i magazynowych jest bardzo prosta. Instrukcje do ćwiczeń, podręczniki i inne materiały dydaktyczne dostępne w systemie pozwalają uczniom na samodzielną naukę w dogodnym dla nich tempie, a możliwość powtarzania ćwiczeń pozwala skutecznie utrwalić materiał. Praktyczny charakter ćwiczeń sprawia, że uczniowie więcej zapamiętują z lekcji. Dzięki pomocy technicznej nauczyciele mogą poświęcić więcej czasu na kwestie merytoryczne, co wpływa pozytywnie na jakość edukacji zawodowej. w w w kropka laboratoria w s l kropka com kropka p l.